Jest czwartek, 2 października. Wspomnienie świętych aniołów stróżów.
Codziennie o 18:00.
Znajdziesz tu Słowo Boże na kolejny dzień. Możemy się rozwijać dzięki Waszemu wsparciu. Dziękujemy.
Dziękujemy. Szczegóły w opisie.
Czytanie z Księgi Wyjścia. Tak mówi Pan. Oto ja posyłam anioła przed Tobą, aby Cię strzegł w czasie Twojej drogi i doprowadził Cię do miejsca, które Ci wyznaczyłem. Szanuj go i słuchaj jego głosu. Nie sprzeciwiaj się mu w niczym, gdyż nie przebaczy waszych przewinień, bo imię moje jest w nim. Jeśli będziesz wiernie słuchał jego głosu i wykonywał to wszystko, co ci polecam, będę nieprzyjacielem twoich nieprzyjaciół i będę odnosił się wrogo do odnoszących się wrogo do ciebie. Mój anioł poprzedzi cię i zaprowadzi cię do Amoryty, Hityty, Peryzyty, Kananejczyka, Hiwity, Jebusyty, a ja ich wytracę. Oto Słowo Boże. Aniołom kazał, aby strzegli ciebie. Kto się w opiekę oddał Najwyższemu i w cieniu Wszechmocnego mieszka, mówi do Pana: Ty jesteś moją ucieczką i twierdzą, Boże mój, któremu ufam. Bo On sam cię wyzwoli z sideł myśliwego i od słowa niosącego zgubę. Okryje cię swoimi piórami, pod jego skrzydła się schronisz, wierność jego jest puklerzem i tarczą. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały za dnia lecącej, ani zarazy skradającej się w mroku, ani moru niszczącego w południe. Nie przystąpi do ciebie niedola, a cios nie dosięgnie twojego namiotu, bo rozkazał swoim aniołom, aby cię strzegli na wszystkich twych drogach. Aniołom kazał, aby strzegli ciebie. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławcie Pana, wszyscy Jego aniołowie i wszyscy słudzy pełniący Jego wolę. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Uczniowie przystąpili do Jezusa, pytając, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim. On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto by jedno takie dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje.
Baczcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie.